Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na ostatni już odcinek w tym tygodniu, poprzedzający otwarcie, piątkowe otwarcie na amerykańskim rynku akcji. Na początek standardowo indeks S&P 500. Wczoraj główne amerykańskie indeksy poszły w górę na początku marca, na koniec tego tygodnia pozytywny sentyment zapanował na rynku akcji, pozytywne nastroje tutaj, dobre nastroje zapanowały wśród inwestorów i przeważyły na amerykańskim rynku. Dow Jones wczoraj zyskał ponad 1%, natomiast S&P 500 oraz Nasdaq wzrosły o około 0,75%. Rynek już przetrawił w dużej mierze te ostatnie zaskoczenia w danych makroekonomicznych dotyczące chociażby inflacji i też przetrawił taki trochę bardziej jastrzębi zwrot w wystąpieniach członków Fed, zapowiadający bardziej agresywny cykl podwyżkowy niż spodziewał się wcześniej rynek. W tej chwili w tej chwili rynek oczekuje, że stopy w USA osiągną pułap 5,5% do września. Natomiast niektórzy tutaj uważają, że stopy mogą wzrosnąć nawet do 6%. Dzisiaj też pojawiły się informacje na temat inflacji w strefie euro, inflacji producenckiej. Inflacja PPI w strefie euro za styczeń wyniosła 15%, spadła do 15% z 24,6% odnotowanych miesiąc wcześniej. Jest to zaskoczenie, bo rynek spodziewał się co prawda spadku inflacji, ale nie aż takiego. Spodziewał się bowiem, że inflacja wyniesie 17,8%, a przed nami jeszcze dzisiaj publikacja raportu ISM dla usług dotyczącego amerykańskiej gospodarki. Tutaj rynek spodziewa się, że indeks ISM dla usług za luty wyniesie 54,5 punkta. Zobaczymy już o 16 ta publikacja. Natomiast jeśli chodzi o sytuację przed otwarciem dzisiejszej sesji, kontrakty terminowe na indeks S&P 500 wzrastają o 0,45%, natomiast kontrakty na Nasdaq również rosną o ponad 0,5% przed otwarciem sesji, sugerując, że końcówka tygodnia zakończy się pozytywnym akcentem, w dobrych nastrojach i wzrostami głównych indeksów. Pierwsza spółka, jaką na dzisiaj przygotowałem, czyli Costco. Sprzedaż Costco za drugi kwartał roku obrotowego nie spełniła oczekiwań rynku. Spółka dostrzega spowolnienie w wydatkach konsumentów na produkty drugiej potrzeby w związku z uporczywą inflacją. Wielu amerykańskich detalistów dostrzega podobne trendy. Popyt na takie kategorie jak zabawki, elektronika czy wyposażenie domu spada. Wyższe stopy procentowe i rosnące ceny żywności zmuszają konsumentów do oszczędności i wydawania środków przede wszystkim na niezbędne produkty. CFO spółki Richard Galanti poinformował, że elektronika, biżuteria i artykuły gospodarstwa domowego były najsłabiej prezentującymi się kategoriami w lutym oraz w całym minionym kwartale. Przychody spółki wzrosły o 6,5% do 55,27 miliarda dolarów. Rynek spodziewał się więcej, bo 55,54 miliarda dolarów przychodów. Zysk wzrósł o 13% do 3 dolarów i 30 centów na akcję. Był wyższy o 9 centów od oczekiwań rynku. Przychody Costco z opłat członkowskich wzrosły o 6,5% do 1,03 miliarda dolarów. Rekomendacje dotyczące tej spółki przeważają tutaj pozytywne. Mamy 25 rekomendacji kupna, 13 rekomendacji neutralnych i brak rekomendacji sprzedaży. Kolejna spółka, czyli Broadcom Ltd. Broadcom przedstawiło raport za pierwszy kwartał roku obrotowego 2023. Zarówno wyniki spółki, jak i prognoza na kolejny kwartał przekroczyły oczekiwania rynkowe. Spółka odnotowuje wzrost popytu na chipy wykorzystywane w centrach danych w związku z większymi inwestycjami przedsiębiorstw w segment AI. Sztuczna inteligencja i fenomen ChatGPT są w pewnym sensie wybawieniem dla producentów chipów. Konsumenci i przedsiębiorstwa ograniczają wydatki, co negatywnie wpływa na zainteresowanie półprzewodnikami, ale wyścig spółek technologicznych w branży AI po części to im rekompensuje. Broadcom spodziewa się gwałtownego wzrostu popytu na swoje usługi sieciowe w tym roku ze strony klientów planujących implementację sztucznej inteligencji w swoich systemach. Spółka szacuje, że przychody z tego segmentu wzrosną o 20% w bieżącym kwartale. Dostrzegalny jest jednak spadek popytu w innych segmentach, jak na przykład na łącza szerokopasmowe, czy też usługi w chmurze. Broadcom prognozuje 8,7 miliarda dolarów przychodów w obecnym kwartale. Rynek oczekiwał 8,59 miliarda. Przychody w pierwszym kwartale zgodnie z oczekiwaniami wzrosły o 16% do 8,92 miliarda dolarów. Zysk na akcję natomiast wyniósł 10 dolarów i 33 centy i był o 23 centy wyższy niż zakładano. Rekomendacje dotyczące Broadcom również tutaj przeważają pozytywne. Mamy 19 rekomendacji kupna, 8 rekomendacji neutralnych i brak rekomendacji sprzedaży. I ostatnia spółka na dzisiaj, Activision Blizzard i ciągnąca się nadal tutaj sprawa transakcji przejęcia tej spółki przez Microsoft. Według doniesień Microsoft jest blisko uzyskania zgody od organu nadzorczego Unii Europejskiej na przejęcie Activision. Urzędników miała przekonać deklaracja zaoferowania umów licencyjnych konkurencji, deklaracja spółki. Komisja Europejska ma podjąć ostateczną decyzję 25 kwietnia, ale źródła doniesień nie spodziewają się problemów dla Microsoftu na tym polu. Zgodnie z doniesieniami Mogą być jeszcze konieczne inne zobowiązania dotyczące działalności przejętego podmiotu. Wiceprezes Microsoftu Brad Smith w ubiegłym miesiącu oznajmił, że są gotowi zaoferować konkurencyjnym firmom umowy licencyjne, ale nie sprzedadzą lukratywnej franczyzy Call of Duty Activision. Transakcja wciąż napotyka trudności regulacyjne w Wielkiej Brytanii, a w USA Federalna Komisja Handlu zawnioskowała w sądzie o zablokowanie transakcji, tak więc wciąż jednak jakieś regulacyjne tutaj konwenanse dotyczące tej transakcji występują. Rekomendacje dotyczące Activision Blizzard: mamy aż 20 rekomendacji kupna, 4 rekomendacje neutralne i brak rekomendacji sprzedaży. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki w przyszłym tygodniu.